Ostatnio zupełnie przypadkowo nasza jednoosobowa redakcja zapytała na ulicy przypadkowych przechodniów, co sądzą na temat składanych smartfonów.
To inaczej działa.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
Nie, tak szczerze to nie.
I już na starcie muszę się Wam do czegoś przyznać. Wierzyłem i w dalszym ciągu w jakimś tam stopniu wierzę w motyw składanych smartfonów. Z tą technologią na dłużej mam styczność od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mianowicie w tamtym roku Samsung chyba po raz pierwszy na testy pożyczył mi Samsunga Fold na testy. Wówczas nawet jeszcze nie nazywał się Z Fold, nie było jeszcze żadnych flipów i tak dalej, i tak dalej. I od tamtego momentu na rynku składanych smartfonów pojawiło się wiele modeli. Czy to od Samsunga, chociażby za sprawą kontynuacji linii Z Fold, kolejno Z Flipy. Na rynku składanych smartfonów pojawiły się także Huawei, Motorola, notabene ostatni Razer, naprawdę spoko, Vivo, Xiaomi i chociażby Oppo. No właśnie dzisiejszym materiałem mam nadzieję, że poza oczywiście omówieniem dla Was szybkim Oppo Find N dwa Flip, notabene mówiąc beznadziejna nazwa, a jednocześnie popatrzenie na pryzmat składanych smartfonów na przełomie ostatnich czterech lat, mam nadzieję, że odpowiem na pytanie, czy w ogóle jest sens i w ogóle czy jest na co czekać, jeżeli chodzi o rynek składanych smartfonów. To, że składane smartfony na przełomie ostatnich czterech lat nie stały się w jakimś tam większym stopniu popularne, wynika z wielu czynników. Po pierwsze, nadal niepewność co do konstrukcji. Wszystko za sprawą zawiasów oraz tej technologii ekranów. Jak dobrze wiemy, to nie jest żadne szkło hartowane, to nie jest żadne szkło szafirowe. Wszystko wynika z tego, że ten ekran no siłą rzeczy musi być elastyczny. Mam wrażenie, że w smartfonie od Oppo te zawiasy, ta szczelność i możliwość niedostania się jakichkolwiek kamyczków, paprochów pod ekran w porównaniu do takiego konkurencyjnego Z Flipa od Samsunga, mam wrażenie, że pod tym akurat względem Oppo radzi sobie ewidentnie lepiej. Zatem konstrukcja to jedno. Nie wiemy w dalszym ciągu, jak będzie się sprawować telefon po kilku latach. Ja wiem, na YouTubie pojawiły się już różne testy, chociażby Kuba Klawiter przedstawił, jak składa się taki Samsung. No ale z jednej strony to jest tylko i wyłącznie test, a jak będzie w codziennym użytkowaniu po kilku latach? Mniej więcej ja bym to porównał do zrobienia testu syntetycznego w benchmarku, a korzystania z telefonu przez kilka lat. Niby tam jakiś punkt odniesienia jest, ale też nie jest do końca miarodajny. Ten brak dłuższej styczności z telefonem mocno przekreśla szansę na zdobycie większej popularności, jeżeli chodzi o składane smartfony. Nie da się ukryć, że duże, a raczej ogromne znaczenie przy konsumpcji i potencjalnym zakupie tego typu telefonów gra cena. Nie ukrywajmy, składane smartfony nie są tanie. Te najdroższe kosztują po osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście tysięcy złotych. Te najtańsze to wydatek od około czterech do pięciu tysięcy złotych. Wiadomo, używane starsze modele możemy kupić taniej, na promocjach może kupimy za trzy, trzy i pół tysiąca złotych, ale dopóki smartfony i cena tych smartfonów nie będzie w kwocie stabilnej różnych modeli około trzy tysiące złotych, a na ten moment, jak dobrze wiemy, Z Flip jest w chwili obecnej najtańszym smartfonem, czy chociażby Oppo, którego cena to pięć tysięcy złotych. I teraz postaram się Wam odpowiedzieć dlaczego. Jeżeli mamy do wydania, no nie ukrywajmy, dosyć sporą kwotę, nawet w czasach inflacji roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Mamy do wydania pięć tysięcy złotych. Za pięć tysięcy złotych możemy kupić telefon z dobrą baterią, z fantastycznym aparatem, z topową wydajnością, z szybkim ładowaniem, z dobrymi głośnikami stereo. No możemy kupić po prostu smartfon kompletny, który w zupełności usatysfakcjonuje wszystkich użytkowników, a nawet za pięć tysięcy złotych możemy kupić dwa średniopółkowe smartfony, średnią, wyższą półkę smartfonów. Taki Oppo Find N dwa Flip to telefon, który z jednej strony, jak na składane smartfony przyjmijmy, nie jest drogi, ale z drugiej strony to w dalszym ciągu jest pięć tysięcy złotych, a biorąc pod uwagę specyfikacje, możliwości, aparat, baterię, et cetera, nie może równać się z jakimkolwiek innym flagowcem, nie tylko od Oppo, ale każdego innego producenta. No właśnie, telefon pod względem wykonania jest naprawdę fantastyczny. W głównej mierze mam tutaj na myśli te zawiasy, które nie tyle trzymają sztywnie, co jednocześnie ograniczają dostanie się jakichkolwiek drobinek kurzu pod ekran. I to jest naprawdę spoko. Ogólnie sam zamysł oraz bryła bardzo, ale to bardzo nawiązuje do Z Flipa od Samsunga i tutaj nie ma co ukrywać. Natomiast jeżeli chodzi o samą zawartość opakowania, no tutaj mam wrażenie, że Oppo w swoim składanym smartfonie bije konkurencję na głowę. Poza tym, że pudełko wygląda naprawdę okazale, w nim dostajemy etui, kabel zasilający, papierologię oraz ładowarkę ponad sześćdziesięciowatową, ale też trzeba pamiętać, że telefon jest ograniczony szybkością ładowania do bodajże czterdziestu czterech watów. Kolejno ekran i ten moim zdaniem jest fantastyczny. Jasność szczytowa na poziomie tysiąca sześciuset nitów L T P O, co w przypadku składanych smartfonów nie jest tak oczywiste. Przekątna po rozłożeniu sześć i osiem cala w proporcjach dwadzieścia jeden do dziewięciu i tutaj trzeba zaznaczyć, że takie panoramiczne, kinowe proporcje nadają się świetnie do oglądania filmów, a jednocześnie świetny frontowy ekran AMOLED o przekątnej trzy dwadzieścia sześć cala, chroniony Gorilla Glass pięć z jasnością szczytową na poziomie dziewięciuset nitów. I tutaj z jednej strony można pochwalić Oppo, że wow, fajnie, mamy taki dodatkowy ekran, dzięki któremu możemy zrobić więcej, ale z drugiej strony czekamy jeszcze na jakieś aktualizacje. Patrząc obiektywnie, wcale nie możemy robić dużo więcej od takich innych konkurencyjnych smartfonów, które te ekrany mają mniejsze. Zatem jeżeli Oppo w przyszłości, za miesiąc, dwa, pół roku, rok, wprowadzi jakieś dodatkowe funkcje lub po prostu chociażby korzystanie z tego ekranu jak ze zwykłego otwartego ekranu, myślę, że wówczas ten ekran będzie miał większe zastosowanie. Co do wydajności też absolutnie nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Za wydajność smartfona odpowiada procesor MediaTek Dimensity dziewięć tysięcy plus wykonany w technologii czterech nanometrów. Bateria ponad cztery tysiące miliamperogodzin i taki czteronanometrowy procesor wraz ze stosunkowo, przyjmijmy, sporą baterią jak na składany telefon, a na pewno znacznie większą niż Z Flipach, spokojnie jest to jeden z najlepiej i najdłużej trzymających telefonów na jednym cyklu ładowania. Jest naprawdę spoko. No i trzeba przyznać, że dodatkowo jak na stosunkowo niewielkie ogniwo, patrząc na ogół wszystkich smartfonów, takie czterdziestoczterowatowe ładowanie też jest w zupełności wystarczające. Moim zdaniem jednym z niewystarczających elementów okazuje się aparat. I znowu, żebyśmy się dobrze zrozumieli, pod względem robienia zdjęć w tych dobrych warunkach oświetleniowych telefon nie różni się znacząco od telefonów za pięć tysięcy złotych, ale nie różni się też znacząco od telefonów za dwa czy tysiąc pięćset złotych, bo tak jak zawsze powtarzam, Przy dobrych warunkach oświetleniowych nawet Nokia trzydzieści trzy dziesięć strzeli dobrą fotę. Problemy mogą się zaczynać w nocy, kiedy telefon ten nie zawsze sobie radzi z jakością zdjęć. No i dodatkowo szeroki obiektyw, który też moim zdaniem również nie przystoi jak na taką cenę. W smartfonie mamy możliwość nagrywania filmów w cztery K głównym obiektywem oraz ta frontowa kamera po otworzeniu Full H D do rejestracji filmów.
A to jest już frontowa kamera Full H D. Nie wiem, czy widzicie różnicę, ja na pewno z perspektywy samego ekranu na telefonie żadnych różnic nie zobaczę, natomiast po wrzuceniu na kompa najprawdopodobniej jakieś różnice będziemy w stanie dostrzec. Tak to się mniej więcej, moi drodzy, prezentuje. Spoko, nie spoko, nie wiem. Dobra, lecę na dwór.
I frontowa kamera z włączonym A I, zatem miejmy nadzieję, że prześwietleń nie będzie. Czy będzie, czy nie będzie, nie wiem, przekonamy się chyba dopiero jak już rzucę na komputer. Ale wygląda ładnie słonecznie. A z mojej perspektywy widać, jakby trochę gibało.
Nagrywanie z głównego obiektywu cztery K z włączonym A I. Nie wiem, może potem jeszcze wrzucę, jakby wyglądało bez A I. Natomiast nie mamy możliwości przełączania się pomiędzy obiektywami. Co najwyżej mamy suwaczek, dzięki któremu możemy zbliżać lub oddalać. I tyle. No i jesteśmy na ultra szerokim obiektywie. Niestety w u-, przypadku ultra szerokiego obiektywu nie ma możliwości nagrywania cztery K, a przynajmniej tak mi pokazuje. Automatycznie przełącza mnie na dziesięć osiemdziesiąt p.
I tak to mniej więcej, moi drodzy, się prezentuje. Natomiast jeżeli chodzi o samą autoryzację, czyli sposób autoryzacji i odblokowania naszego urządzenia, albo ten mniej bezpieczny poprzez skaner naszej twarzy, zaznaczam nieprzestrzenny oraz bardzo szybki i sprawny skaner odcisków palców zaszyty z boku urządzenia. Sama nakładka color os też moim zdaniem jest świetna. I tutaj faktycznie Oppo w jakimś tam większym bądź mniejszym stopniu nawiązuje do czystych Androidów znanych z Pixeli. Przez cały okres testów, a uwierzcie mi, że trochę korzystałem z tego telefonu, nie napotkałem na jakieś żadne przycięcia, lagi, zwolnienia animacji, a nawet najważniejsze, przegrzewanie się procesora. Fakt, trzeba zaznaczyć, że MediaTek, z którego jeszcze kilka lat temu śmialiśmy się, a ja byłem tego doskonałym przykładem, w ostatnich latach robi na rynku procesorów A R M w smartfonach naprawdę dużo Dobrego. I sam się dziwię, że w ogóle Wam to mówię. W smartfonie nie zabrakło także głośników stereo, które znowu grają ok, fajnie, że są stereo, bo to też jest ważne. Różnice pomiędzy smartfonem, jakimkolwiek smartfonem, który ma takowe głośniki stereo, a smartfonem z głośnikami mono da się odczuć, ale znowu absolutnie nie jest to poziom, który ma konkurować z najlepszymi głośnikami stereo dostępnymi w telefonach nieskładanych, a w podobnej półce cenowej. Zatem słowem końca i podsumowanie mojego takiego krótkiego wywodu na temat składanych smartfonów. Mam wrażenie, że jeszcze trochę wody w Wiśle ubędzie, tak to się mówi? Albo się tak nie mówi. Nie wiem, ale wiecie, co mam na myśli? Zanim składane smartfony rozgoszczą się na naszych domowych salonach. Po pierwsze, ceny muszą być usystematyzowane i muszą być po prostu dobre. Dobre, nie mam tutaj na myśli pięć czy cztery tysiące złotych. Oczywiście one są dużo lepsze niż osiem, dziewięć czy dziesięć tysięcy złotych, ale w stanowczej większości mam wrażenie, że ludzie kupują telefony w usługach abonamentowych, a nawet jeżeli nie kupują w usługach abonamentowych, to kupują na wolnym rynku w ratach zero procent i kupują je w przedziale tysiąc pięćset, dwa, dwa i pół tysiąca złotych w tym segmencie. I dopóki ten segment nie zostanie, brzydko mówiąc, zasrany składanymi smartfonami, a wszystko na to wskazuje, bo jednak koszt tych zawiasów, koszt tych ekranów w dalszym ciągu maleje, to być może w ciągu najbliższych kilku lat takie smartfony za dwa, dwa i pół tysiąca złotych będą już oficjalnie dostępne na rynku bez żadnych promocji, bez żadnych bundli, no i wówczas będzie to miało większy sens. Fajnie, aby ludzie mieli też cały czas dostęp do tego typu smartfonów, nie wiem, żeby były jakieś testy, nie tylko dla testy dla takich osób jak my, recenzentów, osób, które przygotowują dla Was materiały na YouTube, ale żeby taki, absolutnie nikogo nie obrażając, typowy Kowalski albo Nowak poszedł sobie do salonu Samsunga, zamówił sobie na stronie Oppo taki telefon na test na tydzień, dwa i zobaczył, czy w ogóle taki telefon ma dla niego rację bytu, czy ma dla niego jakikolwiek sens. A Oppo Find N dwa Flip, nienawidzę tej nazwy. Czy to dobry smartfon? Tak, to jest dobry smartfon, jak na składany smartfon, jak na smartfon do pięciu tysięcy złotych. Ja z tym telefonem bawiłem się mimo wszystko, i to pewnie będzie dosyć niepopularna opinia, lepiej niż Z Flipami od Samsunga, którymi, jak dobrze wiecie, jestem fanem, ale gdybym miał do wydania pięć tysięcy złotych na telefon, to w dalszym ciągu, jako nawet nerd, gadżeciarz i jako niepoprawny optymista wszystkiego co nowe, mając pięć tysięcy złotych, wolałbym kupić klasyczny, flagowy smartfon albo eks-flagowy smartfon i jeszcze sobie zostawić super smartfon, fajny smartfon, solidny składak, świetnie wykonany, tylko tyle i aż tyle. Moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Ja Wam dziękuję serdecznie, mój drogi, moja droga, za dotrwanie do końca tego odcinka. Jeżeli film się podobał, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. A jeżeli się nie podobał, to w dół, wolny rynek. Tymczasem kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. Do zobaczenia i see ya!